Ćwiczenia na piękne ramiona. Potrzebne będą dwa ciężarki. Unieś ręce do góry, daj łokcie szeroko, nogi na szerokość bioder, brzuch napięty. Łokcie są na wysokości barków. Kąt prosty w łokciach. Łączymy ręce przed sobą i odsuwamy. Łączymy i odsuwamy. Pamiętajcie, żeby łączyć łokcie, nie dłonie. Łokcie idą pierwsze i bok. Brzuch napięty, plecy proste, nogi na szerokość bioder. Przód, bok, przód. Po kilku powtórzeniach przenieś ręce nad głowę i wróć do pozycji wejściowej, czyli łokcie na wysokości barków. Nie opuszczaj przy tym łokci na dół i łącz ciężarki nad głową. Po kilku powtórzeniach połącz oba ćwiczenia. Przód i góra. Przód, góra. Brzuch cały czas napięty, ramiona już bolą. Nie chowaj głowy.